Siema, siema, widzowie, dzisiaj robimy liczenie skinów w Brawl Stars. FK, przywitaj się, Elfo.
Siemaneczko, ja.
Czy Elfo? My tak, dobra. Wchodzimy w wybieranie zadymiarzy.
Już wybieramy za twoje.
Tak. Szelka najpierw. Do szelki ja mam akurat dużo skinów.
No to powiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja mam dwa.
A ja mam sześć, bo wiesz, ja mam jeszcze karnecik.
Tak.
Dobra, Nita.
Nika.
Jeden skinek.
Dwa.
Ja mam 7. Ja już mam 7 punktów. Kolcik. Ja też do kolcika mam dużo, bo ja kolcikiem lubię grać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja mam trzy.
Ja mam już 12, ja mam 5 i ja już mam łącznie 12 punktów. Teraz Bull. Do Bulla mam 0, więc...
Dobra, to mam zero.
Do Broka, a Power, nie masz żadnego Power Rangersa?
Właśnie nie, ale miałem
To ja mam 3, bo mam Boombox Brock, różowego Power Rangera i czarnego Power Rangera. Więc
do El Primo. Do El Primo.
ja do El Primo mam więcej na pewno. Raz, dwa, trzy. Dobra, teraz Barley.
O, ale nie super.
Ja mam 3.
Ja też mam trzy.
Bo ja mam złotego Barleya, czarodzieja Barleya, Super ID i czerwonego czarodzieja Barleya.
No to ja mam lepsze, ja mam jednorożca, czerwonego i
Do
to do Poco.
Poco mam 0.
Ja też. No to Rosa.
Dobra, Rosa też mam 0.
Ja też. Jess.
Jessie. Jessie mam jednego. Do Jessie mam jednego.
Ja też.
Dobra.
Teraz to.
Teraz będzie Dynamike. Ja mam jednego. A do Dynamike'a mam jednego. I teraz Tika ma u mnie.
A to ja nie mam, to ja tylko ich nie mam, ale widzowie,
Ja mam do Tika mam 3, więc plus 3. Dobra, teraz 8-bicik. Do 8-bicika mam też jednego, z czego co dobrze pamiętam. Tak, jednego. Rico. Ja tutaj do Ricocheta mam jednego. Świetlika Rico. Daryl. M2. M. Omega Boxa Daryla i piłkę Daryla. A ty? Ja ogólnie widzowie wam pokażę punkty pod koniec.
No to jest Penny. Na Penny mam 0.
Penny? Ja też mam 0 do Penny.
I'm detecting seismic activity.
Karl. Mam jednego goblina.
Ja też mam goblina.
Dobra, czyli plus 1. Ja mam już 31 skinów.
A do Jackie mam 0.
Ja do Jackie mam jednego budowlaniec Jackie. A Penny już była. Gaz.
Dobra.
Ja też mam jednego harcerza. Czyli plus 1. Bo. Do Bo mam jednego. Wojownicze Bo. Dobra, czyli plus 1 plus. Bo. A nie, bo już był. MZK. Też dwa. Twardzielka M z Harakuju Ems.
O, teraz Stu. Ja mam
Ja do Stu mam jednego.
teraz.
Piperka.
Bless your heart.
Do Piper mam 0.
Ja mam dwa. Różowa Piper i Mariposa.
Teraz Frankenstein.
Ja mam Pam jeszcze i do Pam mam dwa skiny. Wakacyjna Pam i ta Stonks Pam. Teraz Frank.
Teraz jest.
Frank. Do Franka mam 0.
Teraz?
Teraz jest B. 1.
Jaki?
Biedronka B.
Ja mam
So awesome.
Ja też mam. Ej, a ty jak nie mówisz skina...
Tak. Dobra, teraz Edgar. Ja mam dużo do Edgara akurat. Raz, dwa, trzy do Edgarka mam.
Ja
Ja nie mam Nani.
No to do Nani ja mam jednego.
Dobra, teraz u mnie jest Grom.
Ale nie, bo to jest Edgar.
A u mnie, a ja przez to, że nie miałem Nani, pokazał mi się Edgar.
No to teraz mamy Edgara. No to do Edgara ja mam jednego.
Ja mam trzy do Edgara. Teraz Grom masz?
Teraz ale do Tika mam 0. Teraz mam 2.
Ja też, dobra. Teraz Bonnie. Ja mam do Bonnie jednego.
Niestety Asha nie może wygrać Bona.
Ma przerwę, ma przerwę, ma przerwę, więc zalicza się.
No to teraz Lola. Do Loli mam 0.
Ja Loli nie mam, a teraz kto u ciebie jest?
No tu jest Perry.
Ej, mnie też Pearl nie ma. Masz jakiegoś skina do Pearl?
Nie.
Teraz kogo masz?
Angela.
Angelo? Ej, a mam pytanie, ty masz Koletkę i Lauriego?
Nie.
A to dobra, to ja teraz liczę Koletkę i Laurie i Lauri. Do Koletki mam dwa, Pinku Pawle i Fanka Kony. A do Lauriego, z tego co pamiętam, mam 0. Tak, mam 0 do Lauriego. Dobra, do Komara mam 0.
Toxic Tears by Angelo.
Teraz on.
Ja do Mortisa mam. Chyba jednego mam do Mortisa.
Ja mam 2.
Ej, ale ty liczysz Mortisa w cylindrze?
Tak.
To nie, on się nie liczy, bo to nie jest skin, tylko to jest po prostu model, że jak ktoś woli grać z kapeluszem, a ktoś nie, więc to się nie liczy.
To nie liczę do tego, ja liczę do
Ja też mam jednego. Buntownik Mortis, a ty? Halo, halo.
Ja mam dla...
Plażowego, czyli teraz +1. Plus, dobra. Teraz Tara. Ja mam do Tary jednego. Tara uliczny ninja. Biały.
Ja mam jednego.
Czyli mamy po jednym.
Tak.
A Ja Gina nie mam.
Teraz G. Ja mam tylko jednego.
Dobra, teraz ja liczę. Mam Max, ty nie masz, pamiętam.
Nie mam.
Dobra, to ja mam dwa skinki do Max. Plus dwa. Plus. Dobra, teraz kogo masz? Teraz kogo masz?
Pana P.
Dobra, ty masz do pana P kogoś?
Ja mam jednego Nowego.
Dobra, teraz ja mam. Teraz Squeak. Ja mam jednego, z tego co pamiętam. Tak, mam jednego Squeak, pierwsza broń, czyli ja mam plus jeden punkt. Dobra, plus. Teraz kogo mamy? Kogo masz?
Ja mam kiełka.
Ja nie mam. No, teraz to ile masz do kiełka?
Ja mam do kiełka dwa.
Dobra, teraz Baz, tak, tak?
Nie, lu.
Ja nie mam Lu, więc masz jakiegoś do Lu?
To do lu mam jednego.
Dobra.
Srebrnego.
Teraz?
Dwa.
Dobra, ja też mam teraz Baza. Bazik. Ja mam 3 do Baza. Znaczy nie, sorry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mam do Baza. 5.
Ja mam 0.
Uuu, a wiesz, ile ja mam już punktów?
No.
Nie, że się chwalę, ale 58.
No dobra, teraz jeden.
Ja do Kieła mam 0.
Ja mam
No, dobra. Teraz będzie u mnie Janetka, u ciebie?
5 Ibi. Do Ibi mam młody.
No teraz kto?
Ja do Żanetki mam jednego.
Ja do Janetki mam 2. Gwiazda popu Janet i grawitacyjna Janet. Ja już mam 60 punktów.
Teraz jest u mnie Otis, nie mam żadnego.
Ja też do Otisa chyba nie mam żadnego.
Teraz u mnie teraz jest dwa.
No to ile masz do Bustera?
Dosłownie mam 0.
No.
Mamy
Teraz?
RT. U mnie jest RT.
No, ty pamiętam masz jakiegoś do RT chyba.
Ja mam dwa.
Dajcie chwilę, widzowie.
Robię też.
No, teraz kogo masz? Teraz kogo?
Teraz mam Czaka.
Ja mam, a... Ej, to, a ty masz Greya?
Nie.
Dobra, to ja mam teraz Greya.
Ja do Czaka mam jednego.
Daj chwilę, raz, dwa, trzy, do Greya mam 3.
Teraz kogo masz?
Daj chwilę, mam 3, dobra. Teraz mam Willow.
Ja nie mam
Do Willow mam 2. Teraz Chucka mam.
Prossima fermata, ospedale!
Do Chucka mam jednego. Ja też. Teraz kogo masz? Dobra, do Miko ja mam 0 chyba. Tak. Teraz powinieneś... No ja też mam kiszoną. Ja do kiszonej mam jednego. Dobra, teraz Lili u mnie jest.
Ja nie mam.
No a teraz kogo masz?
Teraz mam Spike'a.
No dobra, teraz mamy kolejną rzadkość. Spike. Skinów do Spike'a mam otóż jednego.
Ja do Spike'a mam 0. Teraz mam 0. Teraz ja
Też. Ja do Sandy mam same Sandy, tą niebieską, więc plus 1. Dobra, plus. <laughs>
Ja do Meg mam 0, bo Meg mam
Dobra, teraz kogo masz?
0.
Ja też mam Surge'a. Do Surge'a mam otóż 2. Ja mam 2. Plus. Teraz, dobra, mam teraz ostatniego zadymiarza. A ty?
Ja mam 3.
Dobra, to teraz moich już policzymy. Ja mam do Kita, bo mam teraz Kita, mam raz, 2, 3, 4, 5.
Ja
Dobra, ty liczyłeś punkty, bo ja liczyłem.
nie.
Dobra, ja widzom powiem, mam 76, a mam 50 postaci.
No to przyspiesz. No to teraz
Tak. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Pa, pa, w lobby się pożegnajmy.
Pa.
Pa!